Jak wygląda świat po premierze GPT-5? Opowiem krótko o kilku potknięciach OpenAI oraz jak ich marketing rozminął się z rzeczywistością. Twórcy czata GPT postanowili zmienić sposoby, w jaki zabezpieczają modele przed nielegalnymi pytaniami. Dzięki temu już po 24 godzinach haker zajmujący się udostępnianiem społeczności promptów systemowych pochwalił się zdobyciem promptu używanego dla GPT-5. W takim samym czasie dwa niezależne zespoły poinformowały, że udało im się złamać GPT-5 i zmusić rozwiązanie do generowania nielegalnych i niebezpiecznych instrukcji, w tym przypadku przepisu na koktajl Mołotowa. Tym samym udowodnili, że rozwiązanie w ogóle nie nadaje się do zastosowań biznesowych, polecając nadal korzystanie z GPT-4o. Niestety ten model został nagle wycofany przez OpenAI w ich aplikacji, co spowodowało burzę w internecie. Dobry wujek sam obiecał przywrócenie starszego modelu, jednak nie wspomniał, że zrobi to tylko dla użytkowników płatnych planów Plus. A użytkownicy nie chcą pogodzić się z faktem, że GPT-5 już nie zgadza się z każdym ich pomysłem, tylko aktywnie przeciwdziała popadaniu w psychozę. Do tego w trakcie prezentacji nowości pokazano ten wykres, który niestety pokazuje, jak bardzo dopasowywano grafiki do narracji. OpenAI nie spodziewało się prawdopodobnie tego, że część z ich użytkowników jest bardziej świadoma, więc nie wystarczy zachwalanie i reklama, ale trzeba się postarać i dowieść dobry produkt. A produkt jak na razie wydaje się trochę napisany na kolanie. Za to za marketing jak zawsze warto postawić szóstkę. Przecież wystarczy, żeby inwestorzy się nabrali. A jak Ty oceniasz nowe rozwiązanie? Chcesz wiedzieć więcej? Obserwuj mnie po wiedzę AI.